Witam wszystkie wagi i zapraszam serdecznie na miesiąc październik. To jest Wasz miesiąc. Miesiąc jest bardzo intensywny, bardzo ciekawy. Słońce jest w Twoim znaku i pozostaje w Twoim znaku do 22.10, a to oznacza czas urodzin, czyli ja życzę wspaniałego miesiąca, spełnienia wszystkich marzeń, spełnienia wszystkich życzeń, radości, zadowolenia prywatnie i zawodowo. Mars jest w Twoim znaku i przechodzi do Twojego znaku 4.10, także tutaj znajduje się Wenus do 8 października i Słońce do 22 października. Czyli nie tylko ze Słońcem, ale także z Wenus do 8 i z Marsem przez cały miesiąc, jeszcze następny, od 4.10 masz bardzo dużo siły, masz dużą siłę przebicia, masz determinację, jest dużo ekspresji, jest to czas przede wszystkim na zajęcie sobą, na spełnienie swoich życzeń, swoich marzeń, na przeorganizowanie w Twoim życiu. Może zmienisz swój wygląd, może zadbasz o siebie, może pomyślisz o relacjach, o partnerstwach. W każdym bądź razie z Marsem w znaku wagi chcesz, przede wszystkim zawalczysz o siebie. Będziesz tutaj walczyła, będziesz robiła wszystko, aby zrealizować to, czego pragniesz. Jednocześnie masz siłę przebicia i nie ma tylko polegać właśnie na tworzeniu harmonii, ale o pomyśleniu o sobie, o swoich życzeniach, o swoich marzeniach. To jest też seksualność, to jest determinacja, to jest zdecydowanie, to jest, że będziesz podejmowała śmiałe decyzje i decydowała o Twoim losie. Z Wenus wykorzystaj, Wenus jest Twoją patronką do 8 października. Z Wenus jest, że czujesz się dobrze, że jesteś dobrze nastawiona, że świetnie wyglądasz. To są flirty, to są romanse, to jest miłość, to jest seks, słońce do 22, czyli najlepszy czas, najlepsze 4 tygodnie do realizacji marzeń, do realizacji życzeń, do spełniania swoich życzeń i pomyśleniu, czego Ty pragniesz, czego Ty chcesz, co chcesz nowego zbudować. To jest przede wszystkim czas radości, czas realizacji i czas spełnienia. Nów pełnia Księżyca odbywa się tym razem w opozycji 13 października. Ta pełnia w znaku Barana, naprzeciw, pełnie w Barana charakteryzują się niestety agresją, siłą i niespodziankami i podczas tego dnia są aspekty mieszane na szczęście, tak? Czyli z jednej strony Słońce stoi w kwadracie do Plutona, a Słońce jest w Twoim znaku i Wenus w opozycji do Urana, ale Słońce jest w pozytywnym aspekcie do Jowisza i Wenus do Saturna. Okej, super, czyli Chodzi przede wszystkim o zmiany w partnerstwach, chodzi o zmiany w relacjach, o przeobrażenia, współprac, kooperacji. Jeżeli chodzi o drogę powołania, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o partnerstwa, które są w pracy. Tutaj będzie jakaś zmiana, będziesz ty rezygnowała. Siła jest po twojej stronie, tak? Ponieważ ty masz Marsa, ty masz Słońce, ty masz Wenus i jeszcze Merkurego do 3 października. Tu będziesz decydowała, tutaj będziesz zastanawiała się, z kim chcesz współpracować, z kim chcesz kooperować, z kim chcesz wchodzić w relacje, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. Tu mogą nastąpić zmiany w relacjach partnerskich. Jeżeli są w Twoim otoczeniu ludzie, którzy są albo agresywni, albo Cię zmuszają do czegoś, albo jesteś pod wpływem jakiejś manipulacji, albo są to relacje, gdzie jesteś od czegoś uzależniona, tu będziesz rezygnowała. Tu będziesz rezygnowała, tu są zmiany przede wszystkim w Twoim otoczeniu. Tu może być, że możesz zmienić także miejsce pracy, tak bym to określiła, ale na pewno chodzi o relacje i o związki, o wyczyszczenie relacji i związki i Twojego otoczenia i przede wszystkim z trzema planetami w Twoim znaku. Ty decydujesz, Ty wybierasz, Ty będziesz decydowała, z tym chcę, z tym nie chcę, z tym chcę być, z tym nie chcę współpracować, z tym nie chcę kooperować, to mi nie pasuje, tego jest za dużo. Następnie Merkury od 3.10 przechodzi do znaku Skorpiona, Wenus znajduje się tu od 8 października i Słońce przechodzi do Skorpiona 23. Z trzema planetami w znaku Skorpiona, planety są przed Tobą, czyli w drugim domu. Chodzi tutaj o zarabianie pieniędzy, chodzi o zarobienie więcej pieniędzy. Znak Skorpiona to jest dużo pieniędzy, jest, że będziesz Ty zarabiała pieniądze, jest Ty, że otrzymasz pieniądze dzięki swojej pracy, dzięki swojemu zaangażowaniu. Wzrasta Twoja pewność siebie, wzrasta Twoja świadomość, wzrasta Twoja wartość, jesteś pewna siebie, jesteś też, będziesz decydowała, to robię, to nie robię, czarno albo białe, pracuję albo nie. I na pewno ta praca, którą będziesz teraz wykonywała, jest też związana przede wszystkim z wykonywaniem czegoś, co jest Twoją pasją, co jest Twoim hobby, co jest Twoim zainteresowaniem, tak? Czyli jeżeli jest to malowanie, to malowaniem zarobisz tutaj więcej pieniędzy przez następny czas. Jeżeli to jest pisanie, to pisaniem. Jeżeli nauczanie, to nauczaniem. Może dostaniesz więcej godzin, może będą jakieś inne szanse, inne możliwości.
Merkury 30 zatrzymuje się w tym znaku i będzie w biegu wstecznym, czyli nastąpi jakaś zmiana, ponieważ 28 października dochodzi tutaj do nowiu Księżyca, także z konstelacjami, które są nagłe i zmienne. Słońce będzie bowiem stało w opozycji do Urana i Mars w Twoim znaku w kwadracie do Plutona. To znaczy tak, <clears throat> z jednej strony jest bardzo, bardzo dobry aspekt. Merkury później stoi w pozytywnym aspekcie do Wenus. Merkury będzie po nowiu w biegu wstecznym i nów jest w drugim domu. Tutaj coś zmienisz. Jest jakaś zmiana. Jest jakaś zmiana. Mars jest w kwadracie do Saturna. To znaczy tak, ponieważ ten Mars pozostaje w twoim znaku, jak gdybyś z czegoś zrezygnowała, ale nie podejmowałabym podczas tego nowiu nagłych, nieoczekiwanych decyzji, czy też nieprzemyślanych decyzji, ponieważ Mars jest to ja chcę, ja chcę, ja chcę od razu, a Saturn ciak mówi nie, nie, nie mogę tego zmienić. Możliwe, że będziesz chciała stworzyć harmonię między sytuacją domu a drogą powołania, ale między tobą a sytuacją domową, tak? Czyli razem z Plutonem i Saturnem w domu i z tym kwadratem Marsa do Saturna, twoje pragnienia i twoje życzenia i to, co chcesz, nie decyduj od razu. Zastanów się, poczekaj. Merkury będzie po nowiu Księżyca w biegu wstecznym przez następny czas. I tu jest jakaś inna metoda, czyli tak jak gdybyś stworzyła jakąś nową, czy też powstanie jakaś nowa metoda zarabiania pieniędzy, tych pieniędzy będzie więcej, ale później po 30, jak gdybyś to zmieniła, tak? Jak gdyby jeszcze czas, jak gdybyś jeszcze coś przemyślała, przeorganizowała. Tu są w znaku Skorpiona, to jest podjęcie decyzji, wszystko albo nic, to, tak? Czyli albo kończę, albo decyduję, ale co ma wpływać przede wszystkim na twoją korzyść, tak? Że zarabiasz więcej, że tak jak gdybyś wzięła jedną pracę, załóżmy coś piszesz, to może nie jest całkowicie związane z twoim zainteresowaniem i po 30 dostaniesz taką okazję, co jest twoje, tak? Czyli jeżeli interesujesz się, załóżmy, fizyką, no to tutaj dostaniesz jakąś propozycję i jednocześnie jest to szansa do zarabiania pieniędzy i tym, co umiem, tym, co znam, tym, co jest moim zainteresowaniem, czyli nie decydować pochopnie. Tymczasem Jowisz stoi przez cały czas w pozytywnym aspekcie, z Jowiszem w pozytywnym aspekcie do 2 grudnia 2019. Wykorzystaj to na pisanie, na komunikację, na naukę, na lekcje, na warsztaty, na egzaminy, na podróże, przede wszystkim na krótkie odległości. Do 2 grudnia będziesz tutaj podróżowała, będziesz nawiązywała kontakty. To są prace z grupami, z jakimiś organizacjami.
To jest przede wszystkim zbieranie informacji, zbieranie wiedzy, przekazywanie wiedzy, to jest nauka. Pluton i Saturn. Pluton wyrusza w październiku w bieg prosty trzeciego. Saturn już w tym miesiącu 18 i Saturn będzie zbliżał się i łączył z Plutonem w styczniu 2020. Następnie Saturn będzie przeskakiwał do Wodnika i łączył się pod koniec roku 2020 z Jowiszem, rozpoczynając nową epokę, epokę Wodnika. Dla Ciebie Saturn i Jowisz będą w roku 2020 ustawiały się w pozytywnym aspekcie, ale już zapraszam na robienie horoskopów rocznych na rok 2020, ponieważ rok 2020 będzie rokiem niezapomnianym. Takiego roku jeszcze nie było. Tutaj będzie dochodziło do permanentnej zmiany energii. Pluton i Saturn u Ciebie łączą się w czwartym domu. To jest bardzo ważny czas, tak? Czyli bardzo ważny czas do stycznia, ponieważ Pluton jest w biegu prostym od 3 października i Saturn od 18 tego miesiąca. Jest tutaj czas transformacji. Czas transformacji, przerobienia tematów w domu, zakładania nowej rodziny, zakładania nowych domów, przerobienie tematów związanych z rodziną, z mamą i z ojcem, odejście od tego, zamknięcie jakiegoś tematu, przerobienie jakiegoś tematu do odhaczenia całkowite, tak? Czyli tego już nie będzie. Pluton tu wróci za 250 lat, ok? Czyli nas już wtedy nie będzie, Saturn za 30, ok? Czyli nie będziemy więcej na ten temat dyskutować. I tutaj jest przede wszystkim z tym Saturnem jest tak, że Saturn w znaku Koziorożca będzie zatwierdzał, będzie akceptował to, co naprawdę funkcjonuje dobrze, co pracuje, co ma stabilne nogi. Tak jak gdybyście sobie, <coughs> przepraszam, wyobrazili jakąś maszynę albo motor, tak? Może motor nie, to jest Mars, ale jakąś maszynę, która funkcjonuje. Jeżeli to funkcjonuje dobrze, jeżeli ona pracuje, jeżeli wszystko jest według reguł, według praw, jeżeli jest sprawiedliwie, to Saturn to zatwierdza. Mówi ok, to może być ok. Ok na następne 30 lat. Jeżeli to nie funkcjonuje dobrze, jeżeli tutaj są jakieś trudne tematy, jeżeli jest co jest nieprzerobione, jeżeli są jakieś manipulacje, jakaś kontrola, jakieś przymuszania i tak dalej, Pluton będzie to niszczył, transformował i Saturn będzie to zatwierdzał i będzie powstawało coś nowego, co ma zupełnie inną formę.
Tak? I w roku 2020 jest zakończona ta transformacja. I tutaj skierowałabym uwagę na sytuację w domu, na tematy korzeni, przyszłości, rodziny, babci, dziadka, mamy, ojca, twojej rodziny, twoich tematów, twoich traum. Co trzeba tutaj zostawić, co trzeba zamknąć, to co trzeba wyczyścić, co nie funkcjonuje, wynieść z domu, rozpocząć coś nowego. To może być związane ze zmianą mieszkania, to może być z radykalnym zmianą wyjazdu z jednego kraju do drugiego kraju, ze zmianą miasta to chyba za mało, ale raczej państwa. Tutaj typuję z wyjazdami, z przeorganizowaniem albo ze stworzeniem rodziny, założeniem rodziny, zbudowaniem jakiegoś domu, założeniem wspólnego domu. Uran jest w biegu wstecznym w miesiącu październiku i jest w retrogradacji. I razem z tym Uranem, który będzie tworzył właśnie opozycję do Słońca, myślisz tutaj o przeorganizowaniu tematów związanych z finansami, z pieniędzmi, które przychodzą do ciebie. Będziesz pieniądze jakoś zarabiał w niekonwencjonalny sposób. Pieniądze będą płynęły też z innych źródeł, tak? Czyli w znaku byka to są zupełnie inne źródła, zupełnie inne sposoby zarabiania pieniędzy. To mogą być pieniądze od partnera, także to mogą być pieniądze od jakichś urzędów, to może być spadek, to mogą być pieniądze z jakiejś organizacji i tak dalej. W każdym bądź razie w niekonwencjonalny sposób ty będziesz zarabiała pieniądze i warto zastanowić się w tym miesiącu, w którym ty masz urodziny i masz spełnić swoje życzenia i marzenia. Gdzie jest twój dom? Co jest twoim domem? Co potrzebujesz do tego, aby czuć się bezpiecznie, czujesz się bezpieczna i gdzie chcesz być. To by było najważniejsze, gdzie znaleźć swoje poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do porad i konsultacji. Zapraszam na robienie horoskopów rocznych na rok 2020, który nie będzie podobny do żadnego roku. Tego roku 2020 nigdy nie zapomnimy. Saturn będzie przeskakiwał do Wodnika. Zapraszam na warsztaty 9 i 10 listopada w Warszawie. Wszystkie informacje znajdują się pod wideo. Dzisiaj serdecznie dziękuję. Dziękuję za lajkowanie, za komentowanie, za subskrypcję, za dzielenie linka i życzę wszystkim wspaniałego miesiąca października. Pozdrawiam Was.